Dobra, siemanko wszystkim. E, idziemy, e, bo ogólnie jest taka akcja, że uciekły nam konie, więc idziemy je teraz złapać, a w sumie to uciekły tylko dwa. Postanowimy, że trzeba je złapać. Dziewczynki się w coś tam bawią. Dobra, biorę uwiąz i lecę po konia. Może dziewczyny z nami pójdą. Dobra, Gary już jest, dziewczyny się wygłupiają. Konie wszystkie ogólnie jeszcze u nas są na pastwiskach. No i o, popatrzcie. Bella sobie stoi z końmi, a jej mama uciekła, i trzeba po nią teraz iść. Nie podoba jej się bycie tutaj ze stadem, a Bellę zaadoptowała Solina. No i jajca. Dziewczyny. Asia z Gabrysią. Gabrysia się wstydzi być na filmiku chyba. Nie dziewczyny? Gabrysia się chyba wstydzi być na filmiku. Teraz wszyscy stoją, bo tata woła konie do, do domu. Jak widzicie, wszystkie sobie biegną. Wszystkie ładnie pobiegły, oprócz oczywiście Barbie, bo jej nie ma. Zapomniała sobie o tym, że ma dziecko. Hmm, jak tutaj przejść? Dobra, tędyk. Trawa najważniejsza. I tak się później kończy. Chodź. Gdzie masz dzieciaka? Ciekawe, czy te nasze star- starszyzna nie poturbowała naszego małego źrebaka. Ihi. Ihihihihihi. Ihihihi.
Są wszyscy, tak? Ej. Dobra. Wszystko żyje. Proszę bardzo. O tutaj. Wyprowadzamy Apiego i hamujesz. Dobra, uwaga, bo się Santi tylko złości, a tam będzie się Hiszpania złościć, więc wracaj tutaj, Gabrysia. No, uważaj, żeby go nie ugryzły. <laughs> Dobra. <laughs> Api, api.
O nie, nie, nie.
Hop.
Dawaj go. O, o, ucieka. Ucieka, ucieka.
Api się chyba boi się chyba, no.
Boi się. Boi się tutaj na, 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 tam na ten.
O, tutaj.
<clears throat> Tutaj.
No.
Ale zastrzelę. I były takie małe koliskie, że Matko Boska. No co? Tu, tutaj, tutaj, tutaj.
No i po zaszczylu, nie?
Dobra.
No i tyle. Dobra. <clears throat> Odwieszamy. I po robocie. Dobra. Daliśmy wszystkie zastrzyki koniom. Mm. Solina dostaje co drugi dzień takie zastrzyki na astmę, bo no, weterynarz mówi, że to tak łagodząco i zobaczymy, czy jej się poprawia, czy nie. Ona też jest starszym koniem, więc to tak nie wiadomo do końca. I co, na dzisiaj będziemy kończyć. Mam nadzieję, że się wszystkim podobało. No i dobra, zapraszam wszystkich do lajkowania, komentowania, no i oglądania kolejnych odcinków. Hejka!